Pani! Przepraszam panią. A tamten, co na klatce był, to wszedł już? Bo tam był taki chłop na klatce pani.
Nie rozumiem.
On tam mieszkał w tej klatce. Tylko pijany był po prostu.
Ja nie wiem, o co chodzi.
Przewrócił się tam koło Sano i tego. I my go z kolegą zaprowadziliśmy, on tam mieszkał. W tej klatce, co pani wyszła.
To na pierwszym piętrze mieszka.
No chyba tak, ale był tam? Jak pani...
Nie wiem, bo ja mieszkam na parterze, przepraszam, to ja nie wiem.
Aha. Aha. Nie, bo tak się wywrócił się, nos cały rozwalił i tego.
A,
Krew mu leciała.
on trochę trunkowy jest, także.
Tak. On się przewrócił.
I gdzie panowie go zostawili?
Znaczy on do klatki wszedł, już tam gadał, że dziękuję tego.
Aha, on na pierwszym piętrze mieszka.
I... Tak. Jakoś tam wszedł po schodach.
Aha, tam brat z nim mieszka, to tam możliwe, że tego.
Aha.
No dziękuję, to tak, nie on, tak, bo ja nie wiem, bo on mówi, ja na parterze, on na pierwszym piętrze, tam z bratem mieszka.
No to dobra, to przepraszam, dziękuję. Aha. Aha, dobra, to dziękuję.